Dzień dobry Państwu, Polska do Rzeczy, Rafał Ziemkiewicz.
I Paweł Lisicki.
No i wygląda na to, że <clears throat> po roku ponad odbudowy praworządności doczekaliśmy się przywrócenia z czasów PRL-u znanego w zasadzie systemu tak zwanych sędziów politycznych czy sądownictwa politycznego. Mianowicie w Warszawie odsunięto, czy minister Bodnar doprowadził do tego, że odsuwa się 10 tak zwanych neosędziów, mówię tak zwanych, bo to jest właśnie ten publicystyczny manewr dokonywany przez obecnie rządzących, jakoby sędziowie dzielili się na lepszych i gorszych. Ci gorsi to są ci, co awansowali po 2018 roku i oni w zasadzie nie są sędziami, albo weszli do stanu sędziowskiego po 2018 roku i oni w zasadzie sędziami nie są, no i 10 z nich odsuwa się od
Albo weszli do stanu sędziowskiego po 2018. Nawet używa takiego określenia, że to są sędziowie nielegalni.
sędziowie nielegalni, co jest kompletną bzdurą wymyśloną przez, tak.
Znaczy, myśmy to już mówili wiele razy. Oczywiście, że jest to absolutne kłamstwo, ale przy okazji pokazujące, że nie tylko w sprawach krajowych, ale też w sprawie tych międzynarodowych rozmaitych trybunałów, na które w czasach rządów PiSu się powoływano jako na absolutnie boską wykładnię Mojżesz z 10 tablicami, jakaś tam pani portugalska czy hiszpańska, która kazała, zapewne się nazywa sławna pani sędzia, co kazała wyłączyć elektrownię.
No, tak.
Nam to po prostu to bogowie, to jest, słuchajcie, więc w tej sytuacji okazuje się nawet, tak jak tam, nie wiem, Międzynarodowy Trybunał Karny, to jesteśmy za, ale przeciw, jeżeli tak akurat nam pasuje, to tak samo jest z tym osławionym TSUE, bo przecież padło w którymś momencie, kiedy już tak byli na fali tego protestu ta cała justytucja, bodajże sędzia Tuleja zadał, czy ktoś pytanie prejudycjalne i TSUE powiedział bardzo wyraźnie, nie ma mowy o żadnym dzieleniu sędziów na neosędziów i niesędziów.
Mhm. Tak.
Status sędziego jest niepodważalny. Nawiasem mówiąc, TSUE oparło się na wyroku Polskiego Trybunału Konstytucyjnego jeszcze z czasów Aleksandra Kwaśniewskiego, kiedy to Trybunał Konstytucyjny orzekł, że rekomendacja KRS-u nie ma charakteru zobowiązującego, jest tylko prezydent może ją przyjąć, a nie, to jest tylko ciało doradcze, w związku z czym ewentualne wątpliwości co do KRS-u, które też są wzięte i też są fałszywe, ale nawet gdyby były, nie mogą wpływać na status sędziego.
Oczywiście. Oczywiście, bo sędzia jest powoływany przez...
Mimo to z maniackim uporem, bez przerwy, tak jak komuniści opowiadali o imperialistycznym spisku i dolarach CIA, które do Polski płyną, co akurat było przynajmniej jakieś płynęły rzeczywiście, więc może zły przykład, bo to jest kłamstwo po prostu wyssane z palca od początku do końca.
No, tak. Mhm. Znaczy to jest kłamstwo takie absolutne, ponieważ rzeczywiście jest tak, że zgodnie z polskim prawodawstwem, i tego nikt nie podważał, dopóki ktoś się kieruje zdrowym rozsądkiem, KRS rekomenduje, prezydent nominuje i z chwilą nominacji przyjmuje ślub, tą chwilą ktoś zostaje sędzią i nie ma gorszego, lepszego, takiego lub siakiego.
Przyjmuje ślubowanie i od tego... Ale...
Ale co więcej, ja tutaj jedną rzecz, bo powiem Ci szczerze, przeczytałem artykuł i to na dziwnym miejscu, na gazecie.pl Grzegorza Sroczyńskiego, nie wiem, czy Ty widziałeś ten artykuł, ale to
Mhm. No tak, no Grzegorz Sroczyński, no, staram się go publicznie nie chwalić, żeby mu nie zaszkodzić, ale on ma jakieś tam wariackie papiery, że...
ale nie, no ja muszę go publicznie, tak, ja muszę go publicznie pochwalić, bo to jest tekst, proszę Państwa, ja naprawdę chyba żeśmy nigdy jeszcze nie polecali tekstu z gazety.pl, ale to warto przeczytać, to jest miażdżący, niszczący tekst dla całej tej grupy świrów profesorsko-prawniczych, którzy, prawda, urządzili nam to, co teraz mamy, czyli kompletną anarchię w państwie.
Ojej.
Otóż Grzegorz Sroczyński dokładnie pokazuje to, o czym my tutaj mówimy, że ten typ zarzutów niszczy państwo, ponieważ to jest to, co wyłoniło się wskutek tej walki, ta justytucji, tej całej reszty, to jest po prostu sekta. To jest oszalała sekta, która kompletnie potraciła głowy.
Raczej użył określenia sitwa, no jest to mafia.
No, sekta, sitwa, mafia, no.
Mafia, to jest chyba najlepsze określenie. Są sędziowie nasi, nie ma neosędziów i paleosędziów.
Tak.
Debilizm tego wszystkiego, bo ty mówisz, że ci neosędziami mają być ci, co po 2018 roku.
Tak. No to oni tak twierdzą, no.
No ale no sędzia w ten sposób, sędzia Marciniak, to że to sławna, sławna wypowiedź pani, już nie pamiętam, Gasiuk-Pihowicz czy jakiejś innej oszalałej posłanki PO, czy którejś minister, że sędzia Marciniak jest partyjnym działaczem pisowskim, jest neosędzią, sędzia, który jest od 30 lat sędzią, jest sędzią Naczelnego Sądu Administracyjnego, on jest działaczem partyjnym PiSu, natomiast sędzia Kalisz <laughs> jest bezstronnym, prawda, znawcą prawa, który przyszedł ten jak...
No, oczywiście. No tak, jest bezstronny.
No po prostu się w głowie nie mieści taki idiotyzm, który urządzono, ale to tak naprawdę chodzi o jedno.
No ale zobacz, u nas...
Chodzi o to, żeby byli nasi partyjni, tak dokładnie jak w PRL-u, dlatego użyłem poprzednio to określenia, że to jest próba restytuowania PRL-u.
Tak. Słusznie.
Komitet wojewódzki wyznacza sędziów do składów.
A sędziowie są po to, żeby sądzili zgodnie z tym, jaki jest interes partii. A interes partii jest taki, żeby, prawda, złapać za fraki, prawda, przeciwników.
A oni tak wyznaczają, znaczy jaki jest interes państwa, ale interes partii to jest właśnie interes państwa. No to takie, polecam Państwu, jest takie, teraz to jest w internecie nawet dostępne, nawet nagrywałem o tym filmik, jest ze sceny faktu Teatru Telewizji z czasów głęboko pisowskich, taka bardzo dobra rekonstrukcja afery mięsnej.
Tak, no tak. Mhm. Mhm. No tak, to żeśmy o tym mówili.
I mechanizm prawny tej afery mięsnej to dokładnie tam można by teraz AI-em twarze Bodnara, Tuska i innych tych wmontować w tych aktorów i by wszystko pasowało.
Tak, to żeśmy mówili. Tak. Ale wiesz, ja <clears throat> jak przeczytałem rozmowę z profesorem Safjanem, Markiem Safjanem, który to przecież był, on był przewodniczącym Trybunału Konstytucyjnego, później zasiadał w różnych tych europejskich, w TSUE zasiadał.
W TSUE.
To, co ten facet wygaduje teraz, to jest, to jak rozmowa dotyczyła subwencji dla PiSu i prawda, czy minister powinien wykonać decyzję PKW, czy jej nie powinien wykonać, i on uzasadniał tam, że on nie powinien wykonać, czy nie musi wykonywać, ponieważ ona jest niejasna, niewiadoma i tak dalej. To mówi profesor prawa, człowiek, który powinien mieć...
Nie, to mówi człowiek mafii, który przypadkiem jest profesorem prawa i używa tego argumentu.
To mówi człowiek mafii, no. To mówi człowiek sitwy, no, sitwy, ja sitwa, prawda, no.
No sitwy, no nie wiem, tam jak skojarzenia, ale po prostu mamy ten mechanizm sitwy. No i już to, co ujawniono w Sądzie Okręgowym w Warszawie, ale co dzieje się we wszystkich sądach, to wcześniej słyszałem o na przykład Wydziale Karnym Sądu Apelacyjnego w Warszawie, że odsunięto legalnego prezesa sądu bezprawnie, Bodnar mianował jakiegoś swojego, żeby się nie wyrażać, poplecznika, no powiedzmy, trochę niżej, ale już mniejsza z tym, powiedzmy takie swoje popychadło i to popychadło absolutnie bezprawnie, nieformalnie tworzy korpus sędziów naszych, którzy są delegowani do spraw tych kluczowych dla partii, czyli politycznych, bo akurat Sąd Okręgowy w Warszawie zajmuje się wszystkimi sprawami powiązanymi politycznie.
Powiedzmy, że to popychadło, o. Ale to dokładnie tak było po 13 grudnia 1981 roku. Była specjalna grupa sędziów oddelegowanych właśnie do sądzenia tak zwanych spraw politycznych, po których spodziewano się, że oni będą wydawali wyroki zgodnie z tym, prawda, czego się od nich domaga komunistyczna władza. Czyli teraz mamy jeden do jednego powtórzenie tego mechanizmu, ale zauważ jeszcze jedną rzecz. Mimo że oni to robią, mimo że Bodnar jest człowiekiem kompletnie pozbawionym wstydu, honoru, jakiegokolwiek w ogóle myślenia państwowego, to jest to wciąż za mało. No, znowu tutaj sięgnę do tekstu z Newsweeka, który okazuje się, że Tusk się wściekł, powiedział, prawda, że Bodnar za słabo, za mało, że nie ma osiągnięć, mimo tego przecież, że my pokazujemy dokładnie, jak krok po kroku Bodnar niszczy polski system praworządności, polski system sprawiedliwości, ale to jest wciąż dla Tuska za mało.
Nie. I za mało, bo rozliczenia nie idą, idą jak po grudzie i jak mu nie, jak tam było, że jak se z tym nie poradzi, to dostanie Giertycha jako wiceministra.
Tak, to wiceministra w postaci, tak, Romana Giertycha.
Co już, no fajnie by było, wiceminister z zarzutami prokuratorskimi, które wciąż są niewycofane. Przypomnę, być może właśnie dlatego, że Bodnar, który Grodzkiemu i innym wszystkim poumarzał te śledztwa, <laughs> Giertychowi nie, nie, nie.
A tutaj nie jest w stanie. No musiałby odwołać całą tą grupę prokuratorów, rozumiem.
Nawet panią Wrzosek wylał natychmiast w momencie, jak mu zasugerowała, że jest za miękki, bo za bardzo przestrzega prawa, a to nie jest czas na przestrzeganie prawa, powiedziała prokurator, a po prostu się w głowie nie mieści.
Tak.
No to myślę, że Bodnar by się tutaj bronił i też wątpię, żeby Giertych sobie dał radę z tym ministerstwem.
No oczywiście, ale to chodzi wyłącznie, wiesz, bo to ja rozumiem, że to jest właśnie takie właśnie sowieckie, to znaczy, ponieważ tu towarzyszył Bodnar, to wy sobie nie dajecie rady, To tu jest tam, prawda, towarzysz Giertych, on was zmobilizuje.
Ale tak.
Albo się bierzecie do roboty i będą efekty, albo nie. No i oczywiście ten Bodnar, wyobrażasz sobie, prawda, człowiek, jak mówię, stracił już twarz, stracił sumienie, stracił wszystko, co do tej pory, bo to on się wydawał taki właśnie znawca prawa, rzecznik praw obywatelskich, zawsze występował w obronie tej reguł prawa.
Albo...
Wszystko to zarzucił wciąż za mało. Czyli krótko mówiąc, Tusk wytarł nim sobie nogi jak taką, wiesz, brudną ścierką i mówi, albo się bardziej postarasz i będą efekty, albo tutaj, prawda, wymieniamy i będzie coś innego.
Ja sobie w ogóle tak psychicznie sytuacji tych ludzi nie mogę wyobrazić.
Ja też nie mogę.
Znaczy, koledzy dziennikarze tacy kuluarowi, którzy tam chodzą, to coraz częściej mówią, i to słyszę z różnych stron, że ten rząd jest po prostu naćpany jak wojska Guderiana we Francji w 40 roku, że oni po prostu jadą tak na ten, no panu Sienkiewiczowi wręcz ten proszek, prawda, wypadł z kieszeni, że oni po prostu są bez przerwy nawaleni i nafurani, jak to moje córki mówią.
<laughs> No tak.
I mam wrażenie, że tak jest rzeczywiście, bo przecież oni się znajdują, no zwłaszcza ten Bodnar, który się sam nie żałuje go, sam wlazł, sam wpełzł w tę sytuację, bo mu się wydawało, że to będzie mała, radosna wojenka i on będzie twarzą blitzkriegu, w którym z poparciem całego środowiska sędziowskiego rozgromi to.
Wpełz, to jest dobra kategoria, wpełz.
No przecież sędziów jest w Polsce 9 tysięcy. 3 tysiące z nich uważanych jest przez Bodnara za niesędziów, neosędziów czy sędziów nielegalnych.
Albo wątpliwych, tak. <clears throat>
Więc to już 1/3 środowiska, ale z tej 2/3 środowiska też zdecydowana większość mówi, choćby z najbardziej cynicznych przyczyn. No, wspominałem, jeżeli jestem sobie sędzią, dostałem to, znaczy przyjął prezydent to ślubowanie, ja jestem ustawiony do końca życia. Ja mogę sądzić, mogę nie sądzić, a kasa leci taka sama, mogę być w stanie spoczynku, a kasa leci taka sama.
To jest przywilej grupowy. Klasyczny przywilej grupowy.
Jestem tak, wdrapałem się, złapałem Pana Boga za nogi. I nagle przychodzi jakiś Bodnarek i mówi, że on będzie wywalał kolegów moich sędziów, bo są pisowcami. Ale zaraz przyjdzie jakiś z PiSu i wypier <laughs> peowców z kolei.
Wszystkich, tak.
Czyli nawet w tych, bo wydaje mi się, że klęska Bodnara nad tego się zaczęła, że on uważał, że całe środowisko, że justytucja to jest głos całego środowiska, głos tych wszystkich tych Markiewiczów, Przymusińskich, już takich kompletnych sekciarzy, wariatów, że takie jest całe środowisko.
Czyli wziął
Tym, że
tych najgłośniejszych za głos całości, prawda?
tak, i jak zaczął te swoje, to okazało się, że zaraz, zaraz, no nie ma takiego entuzjazmu. Najpierw to był trochę bierny opór, teraz ten opór zaczyna być coraz bardziej wyraźny, no bo nikt nie chce potem odpowiadać za to wszystko.
No i jeszcze jedna rzecz, która jest bardzo ważna i która z punktu widzenia politycznego dla Tuska jest coraz groźniejsza.
Ludzie zwykli dostrzegają coraz większy bałagan i chaos, bo przecież cała ta opowieść o tym, że potrzebne są zmiany radykalne i tak dalej, to była, no to PiSowi się nie udało, to my to szybko zreformujemy, załatwimy sprawę i ludziom będzie z punktu widzenia zwykłego człowieka lepiej.
Tak, tak. Lepiej.
Ale jak może być lepiej, kiedy 1/3 sędziów może się okazać, że nie będzie sądzić? To skąd dobrać tych sędziów, prawda?
Wszystkie wyroki się mogą okazać.
Wszystkie wyroki się mogą okazać niewłaściwe.
No stąd taki plan minimum, że już potem Bodnar już tylko, że będą sędziowie zieloni, żółci i czerwoni i tych czerwonych będzie mało.
No. Czerwoni, tak, tak.
I już taki to jest teraz plan minimum, że przynajmniej w tych kilku kluczowych sądach stworzyć jaczejkę swoich peowskich sędziów, którzy będą wrzucani na konkretne sprawy tam, gdzie to będzie ważne dla władzy.
Mhm.
Ale jeżeli mamy sondaże, bo powiedzmy ten sondaż, w którym większość Polaków mówi, że im się żyje gorzej niż się żyło za PiSu, no to powiedzmy takie pytanie, czy żyje się lepiej, czy gorzej, raczej jest odbierane jako pytanie o twoje materialne, czy poczucie bezpieczeństwa.
Tak.
Ale mamy bardzo konkretny sondaż, czy stan praworządności w Polsce się poprawił.
Tak, polepszył, tak, tak.
52% mówi, że się zdecydowanie pogorszył. No to sztandarowe hasło tej władzy.
Najważniejsze, przecież oni pod tym szli.
Poza żelaznym 30% elektoratem PO nikt nie mówi, że się poprawiło.
Mhm.
A burdel się robi coraz większy. Znaczy nie się robi, tylko oni go robią.
Większy, ale ja widzę taką coraz większą nerwowość i wściekłość po tamtej stronie.
No,
Przeczytałem parę dni temu taki tytuł w Gazecie Wyborczej, która jest tą główną jaczejką bodnarowców i całej tej właśnie sitwy platformerskiej. Narzuceni przez PiS prokuratorzy występują do sądu w związku z tym, prawda, ze sporem z Bodnarem. Czyli zobacz, już nawet ta wściekłość z nich bucha, już nawet w tytule nie są w stanie napisać, że na przykład zastępcy prokuratora, ale narzuceni przez PiS, czyli po prostu oni już, ta piana z pyska jest coraz, że tak powiem, dalej idzie, tak.
no to wyborcy. Narzuceni. No słuchaj, jeżeli używano retoryki, oszalały profesor Markowski kiedyś 8 lat temu, 10, nie, to było 10 lat temu, po 2015 roku, użył takiej retoryki, że wieś nam narzuciła prezydenta i że Andrzej Duda jest prezydentem narzuconym.
No. Narzuconym, tak.
No to nawiasem mówiąc, była powtórka z Gabriela Narutowicza. Na szczęście pan Markiewicz ma mniejszy posłuch <laughs> niż ówcześni liderzy opinii, no ale w każdym razie to znaczy, że wszystko może być. Ja uważam, że to oni wpadli w jeszcze jedną pułapkę, Bodnar i Tusk, bo poza tym, że oni wierzyli, że głos pana Przymusińskiego i Juszczyszyna i innych wariatów to jest głosem jednolitej środowiska całego, z wyjątkiem jakiejś garstki, jakichś nawackich, prawda, pisowskich nominatów, to oni uwierzyli w to, że rzeczywiście istnieje jakiś bezmiar pisowskich afer i złodziejstwa, które wystarczy po prostu sznurek chwycić, pętelkę pociągnąć i to wszystko wyjdzie.
Całego środowiska. Pisowskich nominatów. No tak, oczywiście, no tak, tak. No tak.
Tymczasem okazuje się, że tak jak w 2007 roku, kiedy oni 60 śledztw uruchomili, dwie komisje sejmowe i wszystko się okazało, że nic nie było, tutaj tak samo nabijają się to, że Z jednej strony wrzeszczy Tusk na tego Bodnara, że mają być te afery rozliczane, a tu
Mają być śledztwa, mają być oskarżenia prokuratorskie, mają być sprawy, no nie ma.
tak, ale tu nie ma, bo nie ma o co. No przecież akt oskarżenia wobec Romanowskiego jest, znaczy akt, nie ma aktu oskarżenia, zarzuty są tak skręcone z piasku, żeby się nie wyrażać, że to jest śmiech pusty.
No to nie ma, nie ma. Nie no, przecież zarzut.
Jak mecenas Lewandowski ujawnił te zarzuty, które są stawiane jego klientowi, to po prostu pokazywałem to zawodowym adwokatom, mówię, że to jest nonsens.
A no, dlatego potrzebujesz sądownictwa politycznego, bo tylko sędzia, który będzie posłuszny Bodnarowi, będzie w stanie skazać w oparciu o tego typu absurdalne zarzuty.
Sterta bredni, no każdy chce... No tak, bo wiesz,
No.
no tak, czyli nasz prokurator, nasze służby, które zgarniają, naszemu prokuratorowi dostarczają, który zmyśla zarzuty i nasz sędzia będzie te zarzuty klepał dalej.
Tak. Klepał.
Tylko że mówię, to się wszystko daje zrobić, jak te 40 dywizji sowieckich za Bugiem stoi, a za nimi nie stoją żadne, bo i ten sędzia lewy w którymś momencie się albo prokurator przestraszy i powie, nie chcę, żeby potem był mój podpis.
No. Nie, bo musisz się podpisać i zostawić, no.
Bo przecież to się zaraz zawali i ja beknę, tak? Tam Tusk sobie ucieknie, a ja beknę?
Krótko mówiąc,
Nie.
znaczy, bo czego im brakuje? Im brakuje poczucia stabilności. To znaczy oni musieliby, żeby przeprowadzić tego typu operacje tak do końca, stworzyć ten system politycznego sądownictwa i wszystkiego razem, zagwarantować swoim nietykalność, a przynajmniej takie poczucie im dać, prawda, że słuchajcie, przez najbliższych kilkanaście lat nic wam nie grozi, możecie, prawda, te świństwa, draństwa, to wszystko razem robić, nic się wam nie stanie.
No właśnie.
Otóż oni nie są w stanie tego zapewnić, bo sondaże wyraźnie pokazują, że na razie to oni są tak naprawdę na granicy przetrwania. No to trudno jest znaleźć takich, no poza grupą oszalałych, tutaj, prawda, takich, co to wszystko podpiszą, wszystko powiedzą, wszystko jedno, tak, czy takich hunwejbinów, prawda, tego antypisowskich, czy antykaczyzmu, no to tak zwani nawet sprzyjający im normalni zaczynają, prawda, uciekać, bo to jest tak dystansować, bo to jest taka bardzo no, niezręczna sytuacja, no.
No, im już wszystko jedno, bo oni już nie mają wyjścia, prawda, i dystansować. Tym bardziej, że to jest...
Nie na to, żeśmy się umawiali. Umawiali się na to, że przeprowadzą bardzo szybką operację, wszyscy będą zadowoleni, zachwyceni, a potem jeszcze jeden element, o którym ty mówisz, prawda?
No, powiedzmy,
Natychmiast dojdą do władzy, wyciągną z szafy te straszliwe afery pisowskie, pokażą, prawda, lud powie, o, ależ to było kradzież na całego, prawda, się nachapali po prostu tak. Nawet ta sprawa z Romanowskim, poza tym elementem skręcenia tych zarzutów i tak dalej, no to żeby to miało, żeby to do ludzi przemawiało, to ten Romanowski taki jakiś jacht na Morzu Śródziemnym powinien mieć, jakąś willę tu we Włoszech albo we Francji, tu, prawda, tak, tu, no, to powinien mieć jakąś, nie wiem, nie, tak,
ma 30 tysięcy złotych oszczędności. Wielki aferzysta, to nakradł się, nakupował wozów, to Robin Hood po prostu, jeżeli już to.
nie no, bo nie możesz mieć afery bez aferzystów, no bo jak możesz opowiedzieć, tak, tak, no więc o tym mówię.
<clears throat> No i pokażcie te skradzione dobra, no właśnie, bo dom Ziobry był przy okazji pokazany, no co chałupka, przy której państwo gajewscy to by to uznali za domek dla ogrodnika przy ich Budowanej, stale będącej w budowie posiadłości.
No to powiedzmy sobie szczerze tak, no, tak. Nie, bo tutaj to jest ta jedna z tych części, która im bardzo brakuje do układanki i tego się nie da nadrobić żadnymi wygibasami prokuratorów, bo prokurator oczywiście może stworzyć tam grupę przestępczą, wsadzić do tej grupy wszystkich tam jak lezie, no ale no tak, no
No. Nie, no wszystko oczywiście, to jest to tak jak pisanie felietonu. No. W tej chwili pisanie zarzutów, naprawdę te zarzuty, gdzie po prostu trzy osoby się znają, to jak Tomasza Piątka, jak trzy osoby się znają, to już tworzą grupę przestępczą dla Korneluka czy innych tamtych.
tak. Ale musisz jednak, żeby to dotarło do opinii publicznej, no to musisz ludziom pokazać, patrzcie, ten Romanowski się nachapał, no bo jak inaczej to powiesz, no.
I tu jest jeszcze, znaczy, chciałem jeszcze wspomnieć, że od tygodnia padają zapowiedzi, że minister Bodnar przedstawi owoce pracy specjalnego zespołu prokuratorów.
No ale, no to...
Nawiasem mówiąc, przedstawił owoce pracy swojego zespołu pan generał Stróżyk. To są jaja po prostu jak warte, no ale jak właśnie ma się w zespole badaczy rosyjskich wpływów Tomasza Piątka i Natalię Suchanow, no to Klementynę, przepraszam, Suchanow.
O rany! Nie, to takie, proszę Państwa, to jest po prostu tak, jakbyśmy cały ten stół wektorami takimi, o, strzałkami, prawda?
Ale to już dygresja. Tak, co się ten telefon się wiąże z Putinem na przykład, bo Putin też ma telefon.
No.
Zapewne, chociaż może nie ma, ale ktoś za nim nosi jakiś.
I jest w jakiejś sieci, a ta sieć jest w jakiejś innej sieci, a ta sieć, która jest w innej sieci,
A sieć to sami Państwo wiecie, z czym się kojarzy. Więc teraz Stróżyk poszedł w to, że ujawnił ten raport i jest kpina, natomiast Bodnar od tygodni zapowiada raport z specjalnego zespołu prokuratorów i miał przedstawić 600 afer PiSu. Potem się okazało, że już tylko 200.
600, tak, no tak, 600.
<laughs> To już teraz już była mowa tylko o 200 śledztwach, które już były zapowiadane, że jutro zostanie przedstawione i cały czas tych 200, widocznie nawet 200 nie mogą znaleźć najbardziej lipnych.
To mówię, że jak ze 100 konkretów zrobiło się, w zasadzie nie wiem ile z tych 100 konkretów Tuska się zrobiło teraz.
Trudno powiedzieć. Jeden rozliczanie też nie wychodzi, nikt z niego nie jest zadowolony tak naprawdę.
Może jeden. Tak. No to z tych 200 wielkich afer PiSu obawiam się, albo się nie obawiam, tylko to raczej obawa to jest złe słowo, tylko <laughs> sądzę, że to będzie efekt dokładnie podobny, bo prawda jest taka, gdyby oni już coś tak naprawdę mieli, to dawno już by to ogłosili. Natomiast ja mam wrażenie, że to jest takie, pykają raz po raz jakieś pseudo opowieści o tym, że to są te straszliwe afery, ale tak naprawdę, no bo na czym polega ta afera? Afera polega na tym, że ktoś się, jak mówię, nachapał, nakradł, wykorzystał publiczne pieniądze i się wzbogacił. No to jest afera, którą ludzie rozumieją.
To jest afera.
Ale afera taka, że na przykład, nie wiem, Fundusz Sprawiedliwości kupił jakiś system Pegasus, a nie kupiła go jakaś inna agencja rządowa albo jakiś inny fundusz rządowy, no to co to jest za afera z punktu widzenia, że tak powiem, zwykłego człowieka? No, jedyną aferą, jaką tutaj można dostrzec, to jest taką, że państwo próbowało się zabezpieczyć przed niebezpiecznymi przestępcami, a zwykłego Polaka, czy to obchodzi?
Ale już o Pegasusie już nikt nie mówi.
Nie mówi, no tak, to prawda.
I o wizach też nikt nie mówi, bo też okazało się, że z kolei na Filipinach wizy sprzedaje OBC, bo też jest rok minął, władza się zużywa, przecież Mechanizmy rządzenia państwem się nie zmieniły.
A to też właśnie była, no tak.
Czy rządzi taka partia, czy inna, to gdzieś tam cały czas na dole są ludzie, którzy na przykład biorą łapówki za przyspieszenie procesu udzielania polskiej wizy.
Ale nie, ludzie nieuczciwi są w przypadku każdej władzy.
No tak, ale teraz już nie można powiedzieć, że ta afera na Filipinach to jest pisowska afera.
No zdarzają się tego afery. No. No tak. To obciąża PiS, tak.
W związku z tym, co można zrobić? No Donald Tusk pytany o to mówi, że samolot mu odlatuje i ucieka.
Mhm.
Natomiast generalnie można zablokować jakoś ten i też w tym kontekście patrzeć, gdyby nie ten cholerny Elon Musk, gdyby nie ten internet, to by się ludzie nie dowiedzieli, że na Filipinach jakieś wizy, że Bodnar obiecywał, a nie dotrzymał, to by tylko byli wszystkie, żeby był tak tylko TVN24, co prawda TVN też właśnie chcą Amerykanie sprzedać, więc to jest osobny strach dlatego.
Ach, no właśnie. Ale tutaj dochodzimy do drugiej części tej opowieści, czyli domknięcia, bo tak, czy sądownictwo polityczne nie wychodzi, a jest dopiero w powijakach, ale natomiast zauważ, nigdy się tyle wcześniej nie mówiło o tym, że potrzeba ukrócić wolność słowa. To jest po prostu coś nieprawdopodobnego, że X to jest obca ingerencja, że X to jest właściwie jakaś dzika swawola, że to są...
No tak. Obca ingerencja. Ale zauważ, ludzie, którzy nie widzą, że nie, dobrze, jak niemieckie są gazety, to niczym nie grozi, to nie jest żadna, Axel Springer niech ma, niech wszystko właśnie, bo zagraniczne media to kapitał, nie ma narodowości, on się tylko kieruje zyskiem, to bardzo dobrze będzie właśnie.
Tak, tak. To jest wszystko dobrze. Tak. Ale z całkowitą...
A teraz się nagle okazuje, że Elon Musk manipuluje całą Europą, bo na X-ie ludzie się mogą dowiedzieć rzeczy, których się nie dowiedzą z TVN-u.
Wiesz, i pojawia się nagle, wrzucony nagle do ustawy pomysł, żeby UKE, czyli Urząd Kontroli Elektronicznej, no, pełnił funkcje cenzorskie, w zasadzie bez żadnej możliwości i wyłączał internet, wyłączał treści z tego internetu i to wszystko się dzieje na naszych oczach.
No. <clears throat> I wyłączał internet. Znaczy właśnie, wyłączyć internet teoretycznie można.
No. <laughs>
Można te podstacje szerokopasmowego internetu wysadzić w powietrze, ale no można. Ale to i tak nie, bo przeklęty Elon Musk straszliwy w ramach tej ingerencji sprzedaje Starlinki, którego już tutaj w Polsce ich nie jest nikt w stanie wyłączyć.
No.
Więc obawiam się, że i tego by się nie udało. Natomiast to, że dopisano do tej ustawy już tam po konsultacjach, że prezes Urzędu Kontroli Elektronicznej ma usuwać treści.
Treści. No.
I zobaczmy, jak to już jest idiotyzm piętrowy, bo to właśnie, no pewnie pan Gawkowski, Donald się wściekł, kazał coś tego, pan Gawkowski pomyślał, myślał i wymyślił, że UKE usunie treść.
No. Wiesz, jak pan Gawkowski już myślał, że znowu dostanie wice tego ministra pana <laughs> Giertycha, to dopisał ile wlezie.
<laughs> No tam jakiegoś innego. Ale jak, przepraszam, ten prezes UKE ma usunąć treści z internetu? Przecież ten przepis dowodzi infernalnego idiotyzmu kogoś, kto to wymyślił, że prezes może nakazać usunięcie.
No właśnie.
Komu może nakazać usunięcie treści? Platformie Facebook czy Platformie X powiedzą mu, żeby <laughs> wypad zrobił. Sam usunie, weźmie szczotkę do tego internetu, pójdzie i z tego internetu to wymiecie.
No zakładam, że
Czy kompletny nonsens, oni w ogóle nie wiedzą, co to jest ten internet.
nie, bo oni mają świadomości dawną myślą, to znaczy, że jest grupa cenzorów, ta grupa cenzorów poddana tresurze politycznej, do niej media, tak jak to było dawniej, no prawda, żeby coś opublikować, to trzeba było najpierw artykuł przynieść na mysią, prawda, cenzor czytał, sprawdzał, czy się zgadza, czy nie.
No, no tak.
Po 1981 roku osiągnęło się to, że cenzor, jego ingerencja musiała być zaznaczona. No, Tygodnik Powszechny, to jest taki stary, pamiętają, tam właśnie były takie klamerki, prawda, i tak dalej.
Te klamerki, te non stop
Inne media tego perlowskie nie stosowały, czyli tego nie było widać.
nie stosowały.
I oni sobie chyba wyobrażają, że tak to działa.
Ale żeby wydać coś w PRL-u, trzeba było papieru.
No, dokładnie.
Papier był surowcem strategicznym racjonowanym przez Ministerstwo Kultury. Trzeba było maszyny drukarskiej. Maszyny drukarskie były państwowe, kontrolowane.
Był monopol państwa.
No i jeszcze jak ktoś miał własną maszynę drukarską i na lewo zdobył papier i coś wydrukował nielegalnie, no to można go było aresztować.
Tak.
Natomiast w czasach internetu, oczywiście internet można ocenzurować, ale to trzeba jak Chińczycy włożyć w to gigantyczne pieniądze, zbudować paywall tak zwane i to nie jest na 100% skuteczne.
No ale właśnie to jest... <laughs>
Ale gdzie tu Gawkowski będzie usuwał z internetu treści? To jest tak groteskowe po prostu, że to idiota kompletny, co on w ogóle wie, co to jest ten internet, no.
Ale słuchaj, to jest... To znaczy inaczej, musieliby się dogadać albo z Muskiem, albo z Zuckerbergiem.
A tak.
Ale oni,
<clears throat> Ci mogą sobie usuwać, ci sobie mogą usuwać treści, ponieważ są ich właścicielami, <laughs> ale oni w ogóle są zarejestrowani w Irlandii albo na jakichś tam wyspach na Pacyfiku, prawda, na jakichś Antylach holenderskich, zdaje się, bo tam mają najkorzystniejsze optymalizacje podatkowe.
no, ci mogą sobie usuwać, ci tak.
I tam polski Urząd Kontroli sobie może elektroniczny, może do nich wysyłać listy ze stemplami urzędowymi, że...
Ale dlatego ja tak patrzę na te głosy, wiesz co, tylko te głosy są ciekawe w tym sensie, bo tak, z jednej strony to jest absolutne maniactwo, to o czym mówimy, to znaczy praktyczna niemożność wykonania tych pomysłów, ale zauważ, tak,
A nic głupszego, jeżeli władza robi rzeczy podłe, brutalne i takie, których nie jest w stanie zrobić, nie?
jeszcze nieskuteczne, tak. Ale jedną rzecz to pokazuje twarz tych różnych pseudodziennikarzy, pseudopublicystów, którzy są teraz główną forpocztą, że tutaj zakazać, zdjąć, usuwać, że to jest niezdrowe, że my nie możemy pozwolić.
Tak jest, że trzeba usunąć.
No przepraszam, a nawet przeczytałem, jedna z pań Powiedziała coś takiego, a że najlepiej jakby w ogóle do wyborów nie doszło, bo teraz
No, bo wygrają niewłaściwe siły.
bo niewłaściwe siły, to znaczy stopień takiego, wiesz, i to wszystko mówią ludzie, którzy 8 lat krzyczeli o demokracji, o prawach, o wolnościach obywatelskich, o potrzebie dopuszczenia ludzi do głosu, o tym, że poprzednia władza była autorytarna, że się nie liczyła, no znaczy stopień,
Donald Tusk ma taką magiczną wajchę, wiesz, takiego, machnie, przestawi tę magiczną wajchę i oni wszyscy nagle jednym głosem całe życie uważali, że najważniejsza jest ochrona procesu demokratycznego przed ingerencją ze strony mediów, które mogą podawać niewłaściwe informacje albo robić wywiady z <laughs> opozycyjnymi politykami.
no. Mhm. No Boże.
I do tego wszystkiego, no już, znaczy mówię, to ma swoją dobrą stronę, bo jednak no, z internetu nie da się nic usunąć, jak wiadomo.
No nie da się nic usunąć, no.
Natomiast świadomość, jeżeli rząd chce wskazać treści, na przykład spróbuje coś usunąć, to natychmiast zrobi gigantyczną agregację tego, że wszyscy to będą kopiować, wklejać, wsadzać i w ten sposób ta treść antyrządowa dotrze znacznie szerzej.
Mhm. Tu ta treść, oczywiście. Więc oni im bardziej kłapią dziobem na ten temat, tym sobie bardziej szkodzą, a to jest rzecz bardzo pozytywna. Znaczy, im bardziej sobie szkodzą, tym lepiej. O.